Witam widzów. Eee, mam nadzieję, że nie zacina. Pokaż się, Kubuś, pokaż. Jest Kubuś ze mną jeszcze. Eee, może tak, witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie, moi kochani widzowie. Nie było mnie trochę z siedemnaście dni, eee, ponieważ to, co tu widzicie, było kurwa przeze mnie własnoręcznie robione, klejone, kurwa męczone się i inne gówna, inne trudne, ciężkie do przejścia. O, okej.
Ale jak?
Ale jakoś, widzowie.
Jaki?
Nie no, wygląda to inaczej. W każdym razie, widzowie, wygląda to mniej więcej tak. Tutaj moje stanowisko jest tak. Tu są ledy, tu wszędzie są pianki, tu jesteście wy. Eee, tu są ledy, tu jest, tu jest to ustrojstwo jebane. Kamera. Widzicie? Ta cała ściana jest generalnie wyklejona. Tam są drzwi. Tu jest moja kurwa szafa wielka, jebana. To się z nią tyle było jebania i czekałem na nią w chuj. Tu mam taką komodę. Chujowo pewnie. Zaświeć światło wysoko. Yy, tu jest taka komoda. Tu jest szafeczka. Tu mam nad łóżkiem. Mam tak zrobione. No i oczywiście jest też ogromne kurwa łoże moje. Nowe. Nawet jest... To miejsce jest tyle do przejścia generalnie.
Jest miejsce, idealnie.
Ale, ale jest idealnie. Możesz zgasić światło. To tylko do pokazania było. Mm, no i co? Problem kurwa z tym pokojem był taki, że... Że co kurwa? Że w chuj jebania się było, widzowie. Naprawdę było w kurwę pierdolenia się z tym.
<laughs> Na łóżku tylko jedno, cholera.
<laughs>
Siedzi.
Co, szafę, mogę wam powiedzieć historię z szafą. Historia yy, z szafą była taka, że, że co, kupiłem szafę, nie mogłem zamówić, yy, czego nie mogłem zamówić? Montażu. Montażu nie mogłem zamówić szafy normalnego. Mm, więc stwierdziłem, że sam ją będę składał. No i co, zacząłem składać jedną część i ją rozpierdoliłem.
I czekałem chyba godzinę na infolinii, żeby się dowiedzieć, co mam z tym zrobić. Yy... Tak, i w końcu się dowiedziałem, że muszę jechać po części. Jedna część jest na Wiankach, druga jest gdzieś na Targówku. I musiałem kurwa zapierdalać busem na, do Janek, na następny dzień autem na Targówek. Yy, okazało się w ogóle, że w Jankach mogę zamówić montaż szafy, ale stacjonarnie. Nie, przez stronę się nie dało, więc musiałem zamówić ten jebany montaż szafy stacjonarnie w Jankach. I zamówiłem, przyszli goście, złożyli. Łóżko, łóżko jest dopierdolone, mam materac taki jaki chciałem, ramę zajebistą. A tak swoją drogą to panowie te szafy złożyli chyba, kurwa, nie wiem, no w godzinę max, max, max godzinę. Łóżko w dwadzieścia minut. Yy, biurko te komody to już ja skręcałem sam, tak jak wyklejałem to gówno. I się starałem, żeby było w miarę prosto, nie jest to idealnie, ale, ale jest na pewno ładnie. Rolety też przykręcałem sam. Jest też tak, jest grzejnik nawet. Jest grzejnik. Macie. Na, na tym, na kadrze. Co, trochę mnie nie było. Mogłem trochę zejść z wagi. Spokojnie, Maczek już w drodze jest, właśnie dostałem powiadomienia od Uber Eatsa. No co, generalnie się starałem, żeby ten pokój wyglądał yy, w miarę, że tak powiem, studyjnie, żebym się poczuł bardziej profesjonalny, skoro już się przeprowadziłem trzeci raz w Warszawie, żebym się poczuł po prostu bardziej profesjonalny i, i czuł się przede wszystkim komfortowo, a pierwszy raz chyba w ogóle siedzę przed tym kompem tak dłużej i coś robię. Póki co się czuję zajebiście. No tak, ja mam syndrom Kiza, że kiedyś nie miałem, teraz mam. Mogę mieć przynajmniej, więc chcę to wykorzystać. Szczególnie, że dajecie mi możliwość taką, że mogę sobie pozwolić na takie rzeczy. Yy, no i co? Mam nadzieję, że wygląda spoko wszystko. Gdzie globus? Jeszcze mam... Część rzeczy mam jeszcze w salonie, nie wniosłem tutaj wszystkiego, wiecie? Generalnie z konferencją to wyglądało tak, że niby się stresowałem, niby nie. Stresowałem się bardziej do pierwszego pytania do mnie skierowanego i stresowałem się trochę, poczułem taki wzrok ludzi po prostu, jak, jak szedłem, jak wywoływali mnie i szedłem tam. Tu szedłem prosto, to widziałem, jak ludzie tylko tak stoją i się patrzą na mnie, to się dziwnie czułem trochę, ale, ale było spoko. Jak na pierwszy raz uważam, że, że... Nie no, nie, nie byłem jakiś...
Nie jestem spalony, kurwa, tylko się...
<laughs> Nie byłem jakiś giga cringe, nie? Wyszło ok? Dobra, Snorlax, kurwa, zamiast powiedzieć, że było zajebiście, to kurwa ten, coś pierdolisz.
No wow, dostałeś dwadzieścia.
E, kiedy liga w tym studiu? Jeszcze nie wiem.
Dziś w nocy.
Dziś w nocy? Nie, no ja nie, nie ma chuja, że z tą kamerą odpalę ligę na tylu ramach. E, generalnie bardzo fajne wydarzenie, podobało mi się. A, ktoś napisał, że Wardęga mi ręki nie podał. Ja z Wardęgą gadałem wcześniej, spokojnie. Yy, to poza tym mnie tam klepnął, może się nie odwróciłem. Tak jak ten Wojtek do mnie podchodził, chciał mi rękę podać, ja go nie zauważyłem. Trochę byłem zdezorientowany.
Rozjebiesz go na sparingach i tyle.
No?
Rozjebiesz go.
A jakby z Wardęgą już gadałem kilka razy, bo trenuję z nim w klubie. Yy, jest spoko. Czy będzie vlog? Nie, vloga nie będzie, bo nie mamy go gdzie wrzucić. Chyba że będę na vlogu gdzieś kurwa u Miksera albo coś takiego.
Ulfika. Na ferkach.
U, a, u Lufika?
Ulfika będziemy, no.
U Miksera może na vlogu? Gdzie? Eee, jaki jest kurs?
jeden dwadzieścia dwa już.
jeden dwadzieścia dwa.
Dobra, to powiedzcie mi, czemu jest taki kurs, a na Leksia na Instagramie przepierdalam. W ankiecie.
No bo kurwa dzieciaki nie mogą otworzyć konta.
No bo tam nie mogę obstawiać, bo to dzieci, no.
Przepierdalam w ankiecie widzowie u Leksia na Instagramie. Eee, w walce. Jeszcze Łysolem mnie nazwał, zamiast napisać normalnie. A widziałem go. Go. Dużo osób widziałem.
Trudno, trudno go, trudno,
Fajnie w ogóle spotkać.
Kurwa, Leksiu się pojawił i catering zniknął.
trudno go nie zobaczyć.
No, bez kitu, to <laughs> prawda. Leksiu przyszedł i chciałem sobie coś zjeść i już nie było, kurwa. Czy na <laughs> nie, jakby ja podszedłem do miksera normalnie wcześniej i, i ten. Zbiłem z nim piątkę i pogadałem normalnie, nie?
E, bo jedzenie ci.
No.
Jemy?
No jest już podgrzałem się.
Eee, żeby wiedzieć, jak wygląda sytuacja.
Skoro zadzwonię.
Jakby kwestia jest taka też, że wiadomo, mikser tam miał jakiś mniejszy, większy problem yy, psychiczny, czy, czy to chuj wie. Nie chciałem na niego w żaden sposób wjeżdżać. Nawet nawiązaliśmy takie relacje spoko i mówiliśmy tak, sobie coś kurwa dymimy i się śmialiśmy, to to widać, że jak podpowiedziałem mu, że mi w chuj przykro, to się sam zaśmiał, no.
Witam kurwa sportowe zakapiory.
Na dwunastce Holakowca jest tak.
Było, było spoko, no nie chciałem go atakować w żaden sposób, chciałem podejść bardziej z chłodną głową, bo, bo jak mówię, stresowałem się do pierwszego pytania, później podchodziło już git, bo przed konferencją udzieliłem tam wywiadu dla Huberta, Eee, z Boxdelem to w ogóle cały czas gadałem. Wojtek Gola, kurwa, co, co on tam robił w ogóle w sumie?
No Wojtek Gola to...
On ład... no Wojtek Gola tam siedział, ładny wyglądał, no.
No.
Eee, to tyle w sumie jest.
Przeprowadzał ludzi z M T V dalej.
Przy... I przyjechał na sam koniec w sumie.
Tak. Eee... O kurwa!
O kurwa ma!
O kurwa!
osiemdziesiąt subów?
Kurwa ile?
Ja pierdolę!
Lopez!
Ale wyjebało, kurwa.
Ale koks.
Kurwa, dziękuję ci za osiemdziesiąt subów?
Wąsza kumpel?
Ja pierdolę, dla ciebie nawet maka mogę opierdolić.
Teraz to już głupio.
Czy będę wychodził w koszulce, czy bez? Nie no, oczywiście, że bez koszulki będę wychodził, jakby...
Z sześciopakiem już.
Nie no, nie z sześciopakiem, jakby osiem kilo jeszcze muszę zejść. Wywiad?
Chuj wywiadu.
Tak, widzowie, udzieliłem, udzieliłem wywiadu dla tej...
Dla najlepszej dziennikarki, pani Moniki.
Dla najlepszej dziennikarski polskiej, pani Moniki. Eee, mnie bardzo namawiali, żebym tam poszedł, więc poszedłem. Ale na... <laughs> Kurwa, nie, nie mogę ze śmiechu tam wytrzymać trochę. Eee, ale okej. Okay. W skali od jeden do dziesięciu, jak mnie bardzo skręciło, jak mnie zapytali o ten grzejnik.
I o tira jeszcze.
<laughs> A o tira? No nie wiem już.
Nie, o tira było gorzej. O tira było gorzej według mnie.
O tira było gorzej.
Ja czułem gorzej przy tirze.
Problem jest taki, że...
Znaczy, ja myślę, że dla widzów nawet śmieszne pewnie.
Znaczy dla tych, co tylko kumają z Twitcha, no.
No ta, no to.
Jakby to niestety jest takie cringe'owe, bo ludzie nie wiedzą, o co chodzi.
No co, się, <laughs> śmiesznie było. Znaczy śmiesznie, no. Trochę mnie wykręciło, ale jakby byłem przygotowany na takie rzeczy, bo takie rzeczy się dzieją po prostu, no. Spoko było. Do jakiej nuty wychodzę do walki?
Ja to masz Co?
Nie mam pojęcia.
To co to było?
Spoko było, nie wiem jakby, nie wiem jak to się oglądało, bo z takiej perspektywy siedzącej to jest to kurwa inaczej się tam siedzi, jakby co, nie wiem co się dzieje w sumie.
Mandarle. Ale ja mówię o jalapeno. Jalapeno mały? No, małe to będzie jalapeno.
No co? Waga będzie zrobiona, nie ma problemu. Czy będę ćwiczył jeszcze po Fame?
Nie wiem, zobacz.
Oczywiście, udzieliłem nawet to wywiadu.
Daję lososik.
Będę ćwiczył, ale nie tak intensywnie na pewno.
Co to jest?
A co do face to face, to nie mogę kurwa ze śmiechu wytrzymać, że nam zachował powagę, ale jakby ja wcześniej z mikserem też robiliśmy jakieś patrzenie sobie w oczy, też nie mogłem ze śmiechu wytrzymać, to dla mnie kurwa zabawne. Jeszcze tak mnie wzięli po prostu.
Nagłe.
No takie nagle mnie wzięli do face to face, myślę, chuj, no dobra, idziemy.
No, dajemy.
Idziemy, no co.
Myślałem, że...
W ogóle podszedł do mnie jakiś... <laughs> To Yoshi był, tak?
Mhm.
Podszedł do mnie Yoshi i powiedział tak. Siema, jestem jebanym smrodem, ale mogę z tobą zdjęcie? Także nie, nie wiem.
Kurwa, nie lubię jeść na wizji, poczekaj.
Ile szmat do mnie podchodziło?
Przesuwam.
Żadna.
Ja byłem obok cały czas.
Wysocki obok mnie stał z sucharem, to już...
No.
Czy Lexy dziś oddawała?
No.
Mhm, oddawała. Fuj, oddawała.
No.
Zmierzyłem się z nią wzrokiem, bo gdzieś obok Holaka siedziała.
O Jezus Maria, jak ładnie pachniała. Od razu mi się historia o Monster Truckach Marcina przypomniała.
Eee, No co? Bardzo ładne dziewczyny tam były generalnie.
Były takie, które podchodziła, nie wiedziała, kim jesteś.
Co?
Były takie, co podchodziła, nie wiedziała, kim jesteś nawet.
Nie no, to nie podchodziły.
No była ta jedna na zewnątrz.
A to ona krzyczała, nie wiedzie, a... A nie podeszła. Ale to widziałem, co to był za typ baby, bo ja wyszedłem do widzów tam i baba krzyczy tak: Siema popo! Się odwracam, tak spoko. Idzie później Ambro chyba i mówi tak do niego: fajne tatuaże masz! To, to... <laughs> Także, no. Po prostu. Ale co, no spoko było. Ale nie było takiego typowego na przykład pokoju dla, dla zawodników, tylko normalnie byli luźno chodzili.
Nie. No.
Co się tak trzęsę, mam kurwa jakiś tik i muszę ruszać. Co, pogadałem se chwilę dla pieniędzy, z dla pieniędzy.
Paweł chyba, nie?
Paweł mówił,
Że obstawi.
mówił, że obstawi. E, ale jakimś tam, ja rozmawiałem z jakimś influencerem większym.
Mm. <laughs> Czekaj. Próbuję sobie przypomnieć.
Chyba każdy miał we mnie wysrane.
Boxdel cały czas z nami chodził, nie?
No dobra, ale Boxdel to Boxdel.
Chyba tak.
No i Kasper Błoński powiedział Xayoo Industries do nas.
No.
A, no tak.
Pionę zbił.
Wiedział, kim jesteśmy, to było pojebane.
Kacper Błoński podszedł i powiedział Wielkie Xayoo Industries. E, a jak kazali wypierdalać osobom towarzyszącą, to się poczułem taki samotny, kurwa. Zostałem sam.
Jak to?
No łapy, kurwa.
No, Boxdel to tylko mówił tak co chwilę. Kurwa, trzeba by coś poddymić tutaj, bo nie, <laughs> nie wytrzymam na tej konferencji.
No. Ale poddymi sobie.
Takie nudy jebane, muszę coś poddymić. Jakby, no co. Pierwsza konferencja była taka bardziej na przełamanie się. Yy, za niedługo jest też Cage. Yy, ale na Cage'u jestem solo z Boxdelem.
A, myślałem, że no... Bo... A, myślałem, że to face to face.
Face to face jest jeszcze później.
Face to face to jest jedno jednego.
Więc będzie Cage z Boxdelem. Nie wiem, co tam ten kurwa oszust jebany będzie chciał ze mną rozmawiać, ale...
Pewnie coś poddymi.
Ale pewnie Boxdel będzie chciał coś poddymić lekko, tak jak mówił.
Poddymi.
Wiecie, jaki Boxdel taki siedział, kurwa i kurwa, poddymić by coś pasowało, ale nudy na konferencji. Ale bym coś poddymił tutaj, trzeba coś zrobić. Ta, tak Boxdel siedział wkurwiony i myślał tylko, jak zadymić na
Nie, ta kluska jest pojebana.
On kurwa was dziesięć razy na nią patrzył i tak, uśmieszek tylko.
konfie.
No. Na mnie też się patrzył, czy się śmiałem, jak ktoś powiedział <laughs> coś śmiesznego.
Chciał potwierdzenie.
Patrzył się, tak patrzył się na mnie, czy ja jak widział, że się uśmiechłem, to on też się uśmiechnął, żeby wiedział, że śmieszne było.
Czy rozśmieszył człowieka Ślica?
No ale mu, <laughs> Boxdel mówi tak, już się nie mówi, ale mrozi, nie? Ja mówię, no, ja, ja, ja mówię tak, że możesz coś z klimatyzacją
Dajcie, dajcie jakiś zamiennik.
To ja powiedziałem.
powiedzieć na zamiennik. I powiedział właśnie, żeby <laughs> przykręcić klimę, że coś takiego, kurwa. I się popatrzył na mnie, się też uśmiechnąłem. Się bo Boxdel łapie i próbuje łapać dobre teksty.
Przecież tutaj nic się nie może stać.
Skąd mam białe szoksy?
No tak, tamto mieszkanie na Lukiego podpatrzyłem.
Białe szoksy akurat zajebałem Holakowi, się wymieniliśmy, bo miałem czarne, ale nie chciałem iść full black, to, to wziąłem sobie białe szoksy.
No tak.
Akurat pasowały mi na nogę. Jakby co, no do miksera mam szacunku trochę. <laughs> Mam szacunek do miksera, jakby wziął kurwa walkę, wziął, podjął rękawice, powiedział, że może się napierdalać, uważam, że szacunek się należy.
My to wszystkich od beczki smalcu wyzywamy. To jest takie zabawne.
Każdego sto kilo plus.
O, Boxdel się mnie pytał tak, a co byś powiedział, jakbym cię tak podkurwił lekko?
Jak, jak spotkam Lorda Mandego, kurwa.
Ja powiedział, wypierdalaj beczko smalcu, kurwa, mnie wkurwiasz tylko. I on powiedział, chłop, bym w chuj chciał, żeby tak było.
Ja to robię zdjęcie z tym. <laughs> W tych sandałkach popitałem.
Kurwa, widzowie, ja wam coś powiem. Pamiętacie, jak na pierwszym mieszkaniu w Warszawie paliłem dwa szlugi i robiłem fitness z dziewczyną Wardęgi? Gdzie to jest dziewczyna, narzeczona? Nie wiem, dziewczyna chyba.
Nie wiem. No jest z nim.
No. <laughs> No. I, i wiecie, sobie robiłem, wiesz, wyjebane miałem, że nigdy jej nie spotkam. No a spotykam ją dosyć <laughs> często teraz na treningach. I na początku mnie nie skojarzyła, to dobrze. No, a później, a później mój trener mówi do niej, że, on ta, że tańczyłem z, ze szlugami do jej, do, do jej fitnessu. <laughs> I się zaśmiała podobno i cisnęła bekę, ale to dobrze. Myślałem, że mnie weźmie za jakiegoś kurwa przyjema. No, także śmieszne sytuacje tam wy, wynikały. No i generalnie wyglądam jak jebany patol, a ja wiecie, że jestem e, miłym człowiekiem. A już tak jak powiedziałem w wywiadach, e, co do portalu mieleckiego, e, Hej Mielec, tak, jestem zawiedziony postawą autora.
Autora tego artykułu. Jest on niedoinformowany yy, i mnie zdenerwował. I niech się pouczy trochę pisać. Rura.
Chujowo strasznie.
Rozumiem. No, no nic, ja się wiecie, ja się starałem yy, dać do świadomości publicznej takie miasto jak Mielec. Tak. Mielec. Chuja byście wiedzieli pewnie o tym mieście, gdybym nie był stamtąd. Ola Kot odwiedziła to miasto, a on mi pisze, że pato streamer znany ze swoich wulgarnych streamów. Dziękuję, Kirito. Jak rodzina zareagowała, że walczę? No co? Tata siedział i tak. No ja bym wolał, żeby nie, no ale jak chcesz, <laughs> to spoko. A mama, że się bała, że mi się coś stanie. Ale to klasyczne u rodziców, no, no co. Nie, nie ma co, wiecie. Trzeba iść do przodu, tak? Nie wolno się ograniczać.
Moja mama powiedziała.
Się zmieści. E, co sądzę o main evencie? No, tak mnie interesował, że wyszedłem wcześniej.
Zaraz pojechaliśmy.
Nie no, sportowo jest mega spoko akcja.
<laughs> Generalnie sportowo, jako sportowo zajebiście, że jest takie coś, że bo tam o, dogadali, że jest ciągła walka, tak?
Skoro to jest boks. piętnaście minut ciągle.
Znaczy...
piętnaście minut ciągłej walki. Sportowo zajebiście, ale jeśli chodzi pod jakieś yy, dymy oglądalnościowo, to, to, to wiecie.
Dymy.
Znaczy mnie to dziwi, czemu oni wszystko wpają, wpychają w ten boks, kurwa. No niech się biją w tym M M A, kurwa, piętnaście minut ciągle.
Kurwa, to wiesz, ile by leżał jeden na drugim?
No i chuj, to by leżeli, ale w tym boksie co robią, kurwa, takiego?
Ewentualnie mogliby dać jakieś zasady.
Kto wygrał pierwszą ich walkę?
Daj Holokowi spać u siebie, no ale jak, jak Kuba chce, to może spać, przecież on o tym dobrze wie, że jest tu mile widziany.
Nie no, ja nie chcę.
<clears throat> A, w ogóle Smolasty. <laughs> Smolasty się bije z diskopolowcem.
Smolasty to jeszcze mu nie przyjechał, nie miał co robić.
Nie przyjechał jeszcze do niego ten diskopolowiec. A, Filipek Ferrari, no.
Ferrari.
A Smolasty spoko gościu generalnie. Jeszcze się widzimy na pewno. Także czekajcie jak coś na mnie. Kocham was bardzo. Eee, do zobaczonka następnym razem.
Czemu takie kurwa kościste łapy?
A co? Ja napierdalam dalej, nie? Pozdrawiam wszystkich.